Książka Terapia dla duszy autora Joël Pralong. Rozdział piąty. Ukąszenia poczucia winy. Żywy kontakt z miłosierdziem. Sakrament pokuty, czyli spowiedź. Ciąg dalszy. Wspaniały spowiednik, jakim był proboszcz z Ars, pozostawił nam piękną naukę o wielkości tego sakramentu. Kiedy człowiek żałuje i otwiera swoje serce, Bóg niesie go o wiele dalej, niż możemy to sobie wyobrazić. Bóg niesie go o wiele dalej, niż możemy to sobie wyobrazić. Bóg jest tak dobry, że mimo iż go znieważamy, niesie nas do nieba, prawie wbrew nam samym. Jak matka niosąca w ramionach swe dziecko, przekraczająca urwisko. Ona jest pochłonięta troską o uniknięcie niebezpieczeństwa, a dziecko tymczasem nie przestaje jej drapać i przeszkadzać. Pan Bóg was ponagla, wszędzie was ściga, odkąd go opuściliście. Grzech, który zawsze jest winą, stawia nas w obliczu Boga. Zawsze wychodzimy z tego wygrani. Miłosierdzie Boże jest szeroko rozlaną strugą, serca unosi z sobą. Czymże są nasze grzechy w porównaniu z miłosierdziem Bożym? Jest to ziarenko rzepiku wobec góry. I jeszcze słów kilka o roli kapłana i jego posługi w tym sakramencie. Aby przyjąć sakrament pokuty, potrzeba trzech rzeczy. Wiary, pozwalającej odkryć Boga obecnego w kapłanie, nadziei, pozwalającej wierzyć, że Bóg udzieli nam łaski przebaczenia, miłości skłaniającej nas do kochania Boga i przykazującej sercu żal za to, że Go obraziliśmy. Kapłan ulituje się nad nami, z nami będzie płakał. Gdy kapłan daje nam rozgrzeszenie, musimy myśleć tylko o jednym, o tym, że krew baranka spływa do naszej duszy, aby ją obmyć, oczyścić, uczynić ją na powrót tak piękną, jak była tuż po chrzcie. Trzeba jednak dodać, że sakrament pokuty nie usuwa lęku niczym za sprawą czarodziejskiej różdżki. Zdarza się, że nawet po otrzymaniu od Boga przebaczenia nie znika niepokój wywołany winą, bowiem grzech zakłóca także sferę uczucia.
Bowiem grzech zakłóca także sferę uczuciową, pozostawiając w niej bolesny ślad. W takim przypadku grzesznik, który otrzymał przebaczenie, jest zaproszony do nieustannego szukania Bożej miłości, do rzucania się w ramiona Jezusa na małej drodze.
Grzech a poczucie winy.
Tak jak uczy nas Teresa, do cierpliwego przedkładania Bogu prośby o odzyskanie spokoju, do dołożenia wszelkich starań, by się Bogu podobać. A Bóg dokona reszty. Rana sprzyja zachowaniu czujności duszy i pobudza ją do jednoczenia się z Bogiem, do szukania Boga ze względu na Niego samego, a nie tylko z powodu Jego darów. Po uzdrowieniu przez Jezusa dziesięciu trędowatych, tylko jeden powrócił, by Mu podziękować. Tylko jeden przylgnął do Jezusa, a dziewięciu pozostałych dostrzegło w Nim tylko uzdrowiciela. Temu jednak Jezus powiedział: Twoja wiara cię uzdrowiła. Wiara sprawiła, że na zawsze wszedł w żywy i autentyczny kontakt z Bogiem. Komunia z Bogiem prawdziwie uwalnia nas od błądzenia i leczy zranienia miłości. Didier ma dwadzieścia pięć lat. Spotykam go któregoś wieczoru i jest bliski popełnienia samobójstwa. Wysłuchawszy opowieści o jego życiu, proponuję mu sakrament przebaczenia. Wyznaje, że obrzydło mu życie przestępcy. Nie lubi siebie. Jest samotny i bez pracy. Po co mu takie życie? Po wyznaniu przez chłopca grzechów marnotrawnego życia oznajmiam mu, że teraz może się rzucić całym sercem, bez obaw, w ramiona nieskończonej miłości. Po udzieleniu rozgrzeszenia ciałem Didiera zaczyna gwałtownie telepać. Rzuca się do łazienki. Słyszę, jak wymiotuje przez kwadrans. Potem wraca, odprężony i uśmiechnięty. Zwymiotowałem całe zło, jakie było we mnie, wyjaśnia. Przebaczenie kompletnie mnie oczyściło. Chłopak czuje się wypełniony miłością, taką, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył. Zachęcam go do poznawania Jezusa, do czytania Ewangelii, do modlitwy. Didier postanawia radykalnie zmienić swoje życie. W każdą niedzielę regularnie uczęszcza na mszę świętą. Docenia błogosławione owoce Eucharystii, czerpie z niej obfite łaski.
Chociaż w głębi duszy młody człowiek cieszy się głębokim pokojem, to wraz z upływem kolejnych tygodni zatruwają go napady lęku. Dręczą go koszmary. Dopada go zła przeszłość. Chociaż wierzy, że Jezus mu przebaczył, to sam nie potrafi przebaczyć sobie zła, jakie wyrządził innym. Prześladuje go poczucie winy. Uspokajam go, mówiąc, że został zraniony przez swoje grzechy, zaś Jezus pragnie go uleczyć z prześladujących go wspomnień, ale powoli, przeznaczając na to czas potrzebny, by się utwierdził w ufności w Jego miłość. Modlę się za niego, zachęcam, by oddawał Panu swoje lęki, nie poddawał się, by uczynił ze swojego życia miłosny dar, świadczył uczynki miłości, czynił dobro dla ludzi, przestał się skupiać na sobie. Zastanawiamy się wspólnie, jak mógłby naprawić uczynione zło lub przynajmniej coś uratować. Te działania uwalniają go stopniowo od dawnych zmór. Pozostaje jeszcze wiele do zrobienia, ale Didier widzi już światło świtające w tunelu. Któregoś dnia po drugiej stronie słuchawki słyszę łagodny głos. Proszę księdza. Chciałem księdzu podziękować. Pewnie ksiądz mnie nie pamięta, to normalne. Spotyka ksiądz wielu takich jak ja. Sześć miesięcy temu ksiądz mnie wyspowiadał. To była krótka spowiedź, nie więcej niż dziesięć minut, ale wyleczyła mnie z depresji. Już od wielu lat nie widziałem przed sobą wyjścia z tunelu. Teraz odzyskałem radość życia i nie biorę już lekarstw. Wierzę, że Jezus mnie uzdrowił. Mamy tutaj do czynienia z dwiema różnymi sytuacjami. Didier nawet po otrzymaniu przebaczenia wciąż czuje się winny. Chodzi naturalnie o poczucie winy na płaszczyźnie psychologicznej, o zranienie związane z popełnionym złem. Ale uczucie to, zamiast go przygnębiać, otwiera go na Boga i pobudza do znacznego postępu w wierze i w miłości do ludzi. W drugim przypadku siła Bożego przebaczenia odniosła skutek terapeutyczny w postaci całkowitego uzdrowienia z lęków. Tylko Bóg wie, czego każdy z nas potrzebuje, a także w którym dokładnie momencie życia. Najważniejsze to pójść do Niego i zanurzyć się w Nim jak dziecko w ramionach matki.
Zdarzają się jednak zranienia tak trwałe i głębokie, że wymagają innego postępowania. W takich sytuacjach, niekiedy patologicznych, konieczne jest sięgnięcie do posługi uzdrowienia wewnętrznego, która zachęca do odkrycia ran z przeszłości i modlitwy o ich uzdrowienie. Ta posługa w niektórych przypadkach nie wyklucza ani nie zastępuje pomocy psychoterapeuty. W ostatnich dziesięcioleciach pojawiły się ośrodki czy domy współczucia wywodzące się przede wszystkim z ruchu charyzmatycznego. Te przyjazne miejsca są niezmiernie ważne dla osób doświadczających lęków, depresji czy myśli samobójczych. Osoby cierpiące znajdują w nich schronienie w klimacie miłości i modlitwy, który przynosi im pokój serca i dodaje pewności siebie. Mogą tam korzystać z pomocy duchowej, która ukazuje im Chrystusa, lekarza naszych dusz i ciał. Również wiele klasztorów istniejących na obszarze całej Europy oferuje wartościową pomoc duchową, sprzyjającą refleksji i rozeznaniu. Jak się dobrze spowiadać? Trzeba sobie przypomnieć, że drugie nawrócenie Teresy, które dokonało się w Boże Narodzenie tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku, było źródłem uzdrowienia jej psychiki. Jesteśmy zaproszeni do przeżywania sakramentu spowiedzi w tym samym duchu nawrócenia. Pomocne może okazać się prześledzenie kolejnych czterech etapów, którymi są indywidualne przygotowanie, spowiedź, czyli wyznanie grzechów, odpuszczenie grzechów oraz pokuta i zadośćuczynienie. Pierwszy etap, indywidualne przygotowanie, polega na modlitwie do Ducha Świętego i długiej kontemplacji miłości Ojca. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział siódmy, wersety od trzydziestego szóstego do pięćdziesiątego, uczy, że grzesznica, która obmyła stopy Jezusa swoimi łzami, otrzymała przebaczenie nie dlatego, że drobiazgowo obwiniała się o popełnione grzechy, lecz dlatego, że głęboko Jezusa umiłowała.
Na tym etapie grzesznik powoli rozsmakowuje się w Bożej miłości, wspierany fragmentami Ewangelii. Wzruszony tak wielką miłością i miłosierdziem, grzesznik naturalnie żałuje za swoje grzechy. Żal jest jednym z głównych elementów procesu nawrócenia. Żal lub inaczej skrucha nie ma prowadzić do zamknięcia się grzesznika w poczuciu winy, lecz jest bólem duszy, który wiąże go z sercem Jezusa. Katechizm Kościoła katolickiego w numerze tysiąc czterysta pięćdziesiątym pierwszym podkreśla: wśród aktów penitenta żal za grzechy zajmuje pierwsze miejsce. Jest to ból duszy i znienawidzenie popełnionego grzechu z postanowieniem niegrzeszenia w przyszłości. Skrucha to przede wszystkim ufność w miłosierdzie. Właśnie doświadczając miłosierdzia, grzesznik cierpi z powodu swojego grzechu, ale nie dlatego, że doświadczył osobistej porażki, lecz dlatego, że zranił miłość, która przebacza. Jest to całkowite przeciwieństwo do skrupułów, czy też zamknięcia się w chorobliwym poczuciu winy. Bo smutek, który jest z Boga, dokonuje nawrócenia ku zbawieniu, którego się potem nie żałuje. Smutek zaś tego świata sprawia śmierć. Proboszcz z Ars nazywa skruchę balsamem dla duszy. Teresa zaś tak pisze w liście do księdza Bellier. Przypuśćmy, że pewien ojciec ma dwóch synów, nieposłusznych psotników. Przychodzi ich ukarać. Widzi, że jeden z nich trzęsie się i stoi z daleka zdjęty trwogą. Czuje bowiem w głębi serca, że zasłużył na karę. Brat jego przeciwnie, rzuca się w ramiona ojca, mówiąc, że żałuje i wyrządził mu przykrość i kocha go, ale chcąc to okazać, będzie odtąd grzeczny. A jeżeli jeszcze poprosi, by ojciec ukarał go pocałunkiem, nie wierzę, by serce szczęśliwego ojca mogło oprzeć się ufności dziecka, znając jego szczerość i miłość. Wie, że syn niejednokrotnie popełni znowu te same winy, ale jest gotów zawsze przebaczyć, jeżeli syn zawsze chwyci go za serce. Błagam cię, nie czołgaj się już dłużej u jego nóg, ale idź śmiało za tym pierwszym porywem, który cię skłania, by rzucić się w jego objęcia. Tam twoje miejsce. Skonstatowałam, że wprost nie wolno ci iść inną drogą do nieba, niż tą, którą idzie twoja biedna siostrzyczka.
Drugi ze wspomnianych etapów to spowiedź, czyli wyznanie grzechów. Spowiadać się oznacza trzy rzeczy: wyznać swoją wiarę, uznać miłość Boga do nas i wyznać swoje grzechy. W kojącym świetle miłości nasze uchybienia wychodzą na jaw całkiem naturalnie. Katechizm Kościoła katolickiego w numerze od tysiąc czterysta pięćdziesiątego piątego do tysiąc czterysta pięćdziesiątego szóstego głosi: Wyznanie grzechów, czyli spowiedź, nawet tylko z ludzkiego punktu widzenia, wyzwala nas i ułatwia nasze pojednanie z innymi. Wyznanie grzechów wobec kapłana stanowi istotną część sakramentu pokuty. Na spowiedzi penitenci powinni wyznać wszystkie grzechy śmiertelne, których są świadomi po dokładnym zbadaniu siebie, chociaż byłyby najbardziej skryte i popełnione tylko przeciw dwu ostatnim przykazaniom dekalogu, ponieważ niekiedy ciężej ranią one duszę i są bardziej niebezpieczne niż popełnione jawnie. Przytoczony tekst, wskazując na związek pomiędzy grzechem a głębokimi zranieniami, ukazuje leczniczą moc Bożego przebaczenia. Wyznanie grzechów wydobywa je na światło dzienne i poddaje działaniu Bożej łaski. Grzeszne występki są jak gotowy do wyrwania chwast. Trzeba wszystko ujawnić i nie ukrywać niczego, co jest uświadomione. Trzeba wszystko ujawnić i nie ukrywać niczego, co jest uświadomione, gdyż jeśli chory wstydzi się odkryć przed lekarzem swoje rany, to medycyna nie leczy tego, czego nie widzi. Jednocześnie jednak nie należy popaść w przeciwną skrajność i starać się drobiazgowo wyznawać wszystkie swoje grzechy z obawą, żeby o którymś nie zapomnieć. Bóg zadowala się naszą dobrą wolą wyznania naszych uchybień sumiennie i zgodnie z prawdą. Przebaczy nawet grzechy zapomniane lub nieuświadomione. Liczy się przede wszystkim nasze zaangażowanie w proces nawrócenia. By spowiedź mogła pomóc człowiekowi wierzącemu wyraźnie rozeznać się w swoim życiu i urzeczywistnić dążenie do poprawy, wyznając grzechy, nie możemy się prześlizgnąć po ogólnikach, wymieniając pychę, zazdrość, egoizm.
Dlatego, kto chce zapanować nad własnymi uchybieniami i skutecznie je zwalczać z pomocą łaski Bożej, wyznanie konkretnych czynów z pewnością jest bardzo pożyteczne. Zamiast mówić zgrzeszyłem egoizmem, pychą, łakomstwem, lepiej jest wymienić konkretne grzechy wypływające z tych ogólników, na przykład zawsze mówię o sobie i nie dopuszczam innych do głosu. Przy stole zawsze nakładam sobie pierwszy i to najlepsze kąski. Nie doceniam pracy mojego współmałżonka, za mało go motywuję, zawsze chcę mieć rację. Ogólnikowe postanowienie, że już nie będę egoistą lub zazdrośnikiem, jest skazane na porażkę. Tylko Bóg może nas odmienić, w miarę jak zdajemy się na Jego łaskę i nigdy my sami. Natomiast postanowienie, że będę starał się okazywać wdzięczność, bardziej słuchać innych, jest jak najbardziej wykonalne. To dla nas prosty sposób na podnoszenie stopy przed pierwszym schodkiem, aby pokazać naszą dobrą wolę, patrząc przy tym z miłością na Jezusa. Przyjdzie taki dzień, że Jezus, zjednany naszym bezskutecznym wysiłkiem, zejdzie ku nam, by nas wziąć w swoje ramiona, a wówczas zmieni w nas nawet to, co po ludzku wydawało się niemożliwe. Jasne i proste wyznanie naszych grzesznych czynów przyspiesza w nas w życiu codziennym działanie łaski. W rękopisie C swojej autobiografii Teresa wiele razy wskazuje nam na okazję do podjęcia codziennej pracy nad naszymi konkretnymi zachowaniami i do oskarżania się, kiedy zamieniają się w uchybienie. Na przykład, jako mistrzyni nowicjatu radzi siostrom, jak iść drogą nawrócenia, wykazując się w tym przedziwnie ewangeliczną mądrością. Mówisz, chcę być dobra dla tych, którzy są dobrzy, łagodna dla tych, którzy są łagodni. A jeśli ktoś ci się sprzeciwi, wychodzisz z siebie. W ten sposób postępujesz jak poganie, o których jest mowa w Ewangelii. A przeciwnie, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują.
Być dobrą dla tych, którzy są dla nas dobrzy, to ludzka mądrość i w takim wypadku nic Bogu nie dajesz. Nie trzeba unikać sióstr, które ciągle o coś proszą, pod pretekstem, że i tak musielibyśmy odmówić. Nie trzeba być też uczynną dla wyglądu lub nadziei, że siostra, której się odda przysługę, kiedyś nam za nią odpłaci. Gdyż Pan powiedział jeszcze: jeśli pożyczacie z nadzieją odpłaty, to jakaż za to dla was wdzięczność? Gdyż nawet grzesznicy pożyczają sobie nawzajem z myślą, że otrzymają pożyczone z powrotem. Na temat jednej antypatycznej siostry Teresa pisze: Lecz nie tylko modliłam się za siostrę, która była dla mnie źródłem tylu zmagań, ale też starałam się jej oddać każdą możliwą przysługę. A kiedy cisnęła mi się na usta złośliwość, poprzestawałam na najmilszym uśmiechu. I wreszcie piękne ćwiczenie cierpliwości. Kiedy odczuwasz przeciw komuś pokusy, to jedynym środkiem odzyskania pokoju jest modlić się za tę osobę i prosić Boga, by nagrodził jej za to cierpienie, które ci sprawia.